Krzysztof Stanowski. Od dziennikarza sportowego, przez twórcę potężnych internetowych projektów, po niemalże politycznego gracza, jego ewolucja to fascynujące studium wpływu. Dziś przyjrzymy się tezie, która krąży w przestrzeni publicznej. Krzysztof Stanowski jest pisowcem lub że jest propisowskim dziennikarzem? Ta teza, choć na pierwszy rzut oka dość osobliwa, jest bardziej skomplikowana. Stanowski być może nie jest z natury propisowski, ale staje się taki przez mechanizm, który możemy nazwać samospełniającą się przepowiednią. To klasyczny przykład, gdzie nieustanne zarzuty o bycie pisowcem paradoksalnie przyczyniają się do tego, że Stanowski i jego platforma stają się coraz bardziej krytyczni wobec obecnej władzy, a tym samym w oczach niektórych coraz bardziej propisowscy. Zacznijmy od samego początku. Genezy Kanału Zero. Krzysztof Stanowski ogłosił plany jego stworzenia w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a oficjalnie wystartował on pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Projekt był zapowiadany jako rewolucja na polskim rynku mediów.